Maria Konopnicka, Jak to będzie? Już się oczka wyspały? Już to patrzą się mile? A pieszczoszku mój mały, poleż jeszcze przez chwilę. Jak to rączki wyciąga, mój Stasinek, mój złoty. Czekaj, czekaj, siostrzyczka ma dziś dużo roboty. Jutro będzie Wielkanoc, babki w piec już wsadzone, gotują się kiełbasy i mieć będziemy święcone. Najpierw obrus bielutki mama na stół położy, na nim stanie pośrodku ten baranek, ten Boży, chorągiewka czerwona, a zaś kijek złocony, babka jedna i druga z każdej będzie stać strony. Potem szynka ogromna, w niej borówka zatknięta, na znak, że to radosne i wiosenne są święta. Obok będzie kiełbasa na okrągłym półmisku i prosiątko pieczone, co jajeczko ma w pysku. Jajkiem będziemy się dzielić, wszyscy w domu z kolei, życzyć sobie pociechy, życzyć sobie nadziei.